Wprowadź kod i odbierz 10 zł rabatu na stronie alsen.pl. Moi drodzy, nadeszła wielka chwila, aby wam przedstawić czy zademonstrować najsilniejszą postać w obecnym patchu. W chwili, kiedy to nagrywam, nasz ukochany przyjaciel, jaką jest mumia, która wymaga uścisku od nas, no to posiada 54% win ratio i w kilku słowach mogę powiedzieć, że to jest taki lepszy Maokai, ponieważ Maokai wszystkimi swoimi umiejętnościami typu W plus RK zatrzymuje przeciwnika, a taki Amumu ogłusza go, dzięki czemu taki wróg pod żadnym pozorem nie jest w stanie się ruszyć i wystarczy się tylko i wyłącznie skalować. Dzięki temu nasza postać jest w stanie jednym przyciskiem myszy wykierować praktycznie całą grę. Od razu sobie zmutujemy każdego, żeby nie tracić tutaj nerwów na czacie. No i skupimy się głównie dzisiaj na gameplayu. Zagramy sobie dzisiaj takiego Amumu pod typowe zestawienie, takiego tanka, który stosuje też AP przedmioty, czyli głównie gramy Sunfire'ka, który jest rzecz jasna dla tanka, bo meta durability dosłownie zdominowała całą otaczającą nas metę, a dodatkowo jeszcze wzmocnimy swoje aspekty tankowatości poprzez HP-ki na demoniku i zarazem będziemy mieli wspaniały efekt podpalania, bo ten Sunfire z efektem pożogi, jeszcze nasze W się aktywuje, jeszcze ten demonik, no przeciwnicy płoną w pył. A przyszłościowo będziemy składać jeszcze jakieś tam Thornmaile, między innymi Frozen Hearty, może jakieś Force of Nature, w zależności od tego, jak przeciwnicy się nawidują. Także to tyle, jeżeli chodzi o króciutkie omówienie postaci albo omówienie naszych planów wobec tej gry. A teraz słucham was, jak wam na przykład minął dzionek, jakie są relacje z High League'a, bo powiem szczerze, w chwili kiedy to nagrywam, jednocześnie streamuję i takich rzeczy też nie oglądam na co dzień, więc jak były takie dymy czy coś, to śmiało piszcie na czacie. Nie masz psychy grać Amumu pod maseczkę? No niby mam psychę, ale wiesz co, wolę zagrać klasykę i mieć tą gierkę w pokoju. Ponieważ jeżeli będę mieć mnóstwo AP, będę mieć po 1000 obrażeń z jednego Q, to będę mieć naprawdę bardzo mało HP-ków, a to nie o to mi w tym chodzi. Macias i Alberto mają ostry dym na konferencji, no to tego akurat nie widziałem. W sensie, no wiadomka dlaczego nie widziałem, bo streamowałem, ale <laughs> szczerze mówiąc, jakie to są dymy? W sensie, jaki to jest rodzaj dymów? To jest serio coś takiego specyficznego w ich, nie wiem jak to powiedzieć, zadymce fiu fiu? To jest jakiś taki ostry konflikt, czy to jest takie coś serio na siłę? Wycofamy się do bazy, <laughs> szybszym recallem tak zwanym i kupimy sobie standardowy zestaw dżunglera, czyli połączenie tankowatości, ale zarazem zadawanych obrażeń. Wracając do pytania, co myślisz o Luckim O ogólnie Xayoo Industries? Od momentu, kiedy Polak, o ile się nie mylę, opublikował ten materiał, jak było naprawdę wobec tej całej ekipy, To w sumie trochę się zdziwiłem, że ci twórcy tak mocno negatywnie działali wobec konkurencji. Wiadomo, konkurencję chce się przede wszystkim wygryźć, żeby był święty spokój na waszej platformie. Jak oni negatywnie do tego podchodzili, no można podgryzać jakby stopy komuś w zupełnie inny sposób niż toksycznymi dotacjami w stylu ej, zabij się czy coś. A odnośnie Luki O, to uważam, że Luki to powinien założyć własną markę, bo Luki to chyba robi największe dymy spośród całych wszystkich chłopaków. W sensie niektórzy są tam pozytywni, niektórzy są tacy spokojniejsi, ale chyba i tak największe dymy są u Lukiego. Moim zdaniem. To najlepiej oglądało mi się Lukiego, bo tam była najbardziej taka luźna atmosfera oraz prowadzący na swój sposób wiem, że miał wyrąbane, ale to wyrąbanie było o wiele ciekawsze niż u jakiegoś Popusia czy u jakiegoś innego, nawet chociażby Xayoo. Także taka jest moja opinia. No i ty się poświęciłaś. Od razu kupimy sobie pancerniaki. O, pancerniaki można byłoby tu złożyć. Przyszłościowo najwyżej złożymy sobie jakikolwiek rezisty wobec może Gargoyla, Force of Nature, pożyjemy, zobaczymy. Odnośnie High League'a, zaczęło się od tego, że Alberto coś tam się pruł do Maciasa. No ja tych <laughs> pseudonimów to trochę nie znam, może i to dobre dla mnie. No tak szczerze mówiąc, ja nie wiem, o czym wy do mnie mówicie, widzowie, no no joke. <laughs> Ale dobra, jeżeli skoro jest taki realny konflikt, to przynajmniej to się jakoś sensownie ogląda. Więc strasznie zawsze irytowały takie na siłę konflikty na specjalnie takich konferencjach. Bo ludzie na przykład się szanują i z jednej, i z drugiej strony i na przykład nie mają wobec siebie jakiegoś negatywnego zdania. I co oni muszą mówić na transmisjach? Jedynie co, gdzie ktoś dokopał się jakichś brudów albo szuka faktycznie jakiegoś konfliktu na siłę, który jest moim zdaniem bez sensu. Co wolisz, Zaka czy Amumu? Amumu. Amumu jest 3 razy prostszy. Teoretycznie na regeneracjach tak nie polega jak Zac, ale jego RK działa naprawdę cuda w każdej możliwej walce. Możecie mi, widzowie, napisać, ile razy zmisowałem Q. To będę wam dozgonnie wdzięczny. Bo co jak co, macie pewnego rodzaju zabawę teraz na czacie, bo możecie obserwować wyraźnie mój gameplay i mi pisać na czacie, ile razy zmisowałem konkretnego spela. Po wbiciu Alberto zanosi się na jakąś ustawkę między nimi i ich ekip. O kurde, to widzę, że taka grubsza sprawa. A jak w stosunku do innych członków tego High League'a? W sensie chodzi o to, czy inni też mają do siebie taką urazę, jakiś hejt wobec siebie, czy tak to jest czysto udawane, żeby podbić publiczność? Jedyne co pamiętam, to Maja Staśko się tam bije. To jest dla mnie hitem hitów, bo kobieta, która teoretycznie była przeciwko przemocy, nagle idzie do federacji, która opiera się na przemocy. <laughs> To jest akurat świetnym wynikiem hipokryzji, no bo nie oszukujmy się. No dziewczyna, która za wszelką cenę dba o dobro wszystkich, nagle reprezentując sobą taki poziom, to no nie dziwię się, że ludzie traktują ją tak mega źle. O kurde, ty.
Dobrze, Michael zagrany na tym idzie, a starałem się jak tylko mogę. Wiecie, co wam powiem? Zeskipujemy sobie totalnie tą łezkę. Mi się wydaje, że nie jest ona mi do niczego potrzebna w tym gameplayu. Po prostu złożymy sobie demonika na starcie od razu po Sunfire'ze, a potem pociśniemy w jakieś bardziej defensywne przedmioty. W przypadku łezki zdaję sobie sprawę, że Winter dostarczy mi sporo hapeków i many, ale czy ta postać jest naprawdę manożerna? Chore regeneracje z talizmanu, że to nam w zupełności powinno wystarczać. Chciałbym zobaczyć kiedyś grę z lore Lola typu Wiedźmin, bo dla mnie byłoby to super. Chyba nawiązywałeś, Jerzykowski, wcześniejszymi pytaniami, co sądzę o nadchodzącej grze za 2 lata Riotu. W sensie chodzi o RPG. Mam mieszane uczucia, bo wydaje mi się, że to nie będzie taki topik, który występuje teraz na scenie w ogóle wszystkich gier komputerowych jak League of Legends i to będzie kolejna dawka jakiegoś takiego nadzwyczajnego boom, że każdemu się spodoba, każdy powie, że super, a tak jak w przypadku TFT to potem zdechnie i po 2 latach czy tam 3 będzie miało swoich fanatyków. Ta produkcja to będzie zasłonięcie League of Legends na 5 minut, tylko po to, żeby wrócić do League of Legends, jeżeli ktoś rozumie, o co mi chodzi. A no właśnie, propos TFT, to grasz to? Tak, tylko ten nowy set jakoś mi się za bardzo nie spodobał. Tak jak było tu ustawione z Drake'ami, że to one były ostatnim elementem każdej walki, to było super i nie miałem żadnych przeciwwskazań. Natomiast teraz to tak, pół na pół można by rzec. Kurde, ło! Kurde, mogłem zostawić to Q. Dobra, cyk. A, poczekajmy na niego. <laughs> Wyrąbane. Tak, co, ale zawsze kluczową strategią na Jona jest to, że jeżeli od was ucieka, to poczekajcie sobie do samego końca, aż on wycofa się, no bo animacja zmusza go do tego, żeby się wycofać. Co sądzisz o Amumu w obecnej mecie, bo w tier liście za dużo o nim nie wspominałeś? Uważam, że ta postać ma naprawdę duży potencjał. Zdziwiłem się, że w tym aktualnym momencie, kiedy to nagrywam, posiada ponad 54% win ratio, bo ta postać jest stricte teraz przeznaczona w roli supporta niż junglera, a mimo to w dżungli i tak się jest spustoszenie. Mimo to, iż rework był przeznaczony typowo na supporta, to ludzie, no cała społeczność Ligi Legend przeniosła jego potencjał do dżungli. To było niesamowite, ponieważ <laughs> no, twórcy gry planowali jedno, a wyszło jak zwykle drugie. Dobra, wycofamy się od razu do bazy, kupimy sobie Sunfire'a, kupimy w międzyczasie kolejne fragmenty naszego demoniczka, a tu akurat sobie sprzedamy potę, kupimy pinka i lecimy dalej. Tyle, że ich potyczka nie będzie w klatce, tylko na ulicy i oni nie będą sami. Jezus Maria, skoro do tego już dochodzi, że faktycznie pseudoorganizacje gal, takich typowo fightowych, nagle zakładają, że ludzie się będą bić na ulicy czy coś, albo do tego właśnie dochodzi, to piekielnie współczuję. W sensie, no joke, ale To już trochę za daleko wychodzi, nie uważacie? Bo takie potyczki potyczkami, konflikty konfliktami, ale to wychodzi moim zdaniem trochę za daleko. No wiadomo, że to przyciąga uwagę ludzi, przyciąga uwagę reklamodawców, ale sam jestem w szoku, że do tego stopnia ludzie sobie pozwalają. Dobra, spróbujmy zgankować. O kurde, a ja myślałem, że ty wchodzisz. Nie no, sorry Kiana, że cię poświęciłem, ale... Chociaż ja ją porobię teraz, nie? Nie porobię? Kurde, no przynajmniej asystę dostałem. Jaką rangę ma efekt pożogi? Rangę? Chyba że mówisz tutaj o jakby zasięgu umiejętności. No to wtedy tylko i wyłącznie na blisko, no bo głupio by było, że masz nagle 3 km pożogi, no bez przesady. To byłoby bez sensu. <laughs> A gościu dostał full combo. Serio? Poleciałeś razem z nim? W sensie dla nas to cox fight, bo w sumie możemy łatwo penetrować. Plus jeszcze nadawać efekt podpałki za pomocą demonika. No widzicie, ta gra sama z siebie zaczyna się układać. Nie prezentowała się na początku zbyt dobrze. Jedyne co to po prostu farmiliśmy. A teraz zobaczcie, jak możemy łatwo comebackować. O kurde. Dobra, nice. W sumie? O nie. Nie, zabiłem się chyba teraz. Ja pierdzielę, ale jestem interem. Ult Samiry versus Sunfire, 7% HP ci maksymalnie wziął. To jest idealny przykład na to, że meta durability wraz z Sunfire'em jest niezbalansowana i każdy AD carry, który posiada rzecz jasna ofensywne przedmioty, <laughs> jest w stanie robić nic, nawet jak się nafiduje. Mi się wydaje, że powinniśmy wyczyścić przede wszystkim wizję. Jak wyczyścimy wszędzie wizję, to będzie super. A to też jest wizja. Kurde, wszędzie mają wizję, what the fuck, to jest ward. Ło! Ty, to było, przysięgam, to było totalnie przypadkowe. Jezu, totalny przypadek, że ja tu zainicjowałem. Patrzcie, jak żeśmy ładnie skombekowali to. Teraz tą prostą inicjacją to 3 za 0 wychodzi. Plus jeszcze możliwe zdobycie Drake'a. Pokażesz na live ten urywek? Raczej nie, bo to są prawa autorskie, wiesz? Teoretycznie jakby prawa autorskie nie dotyczyły tego. Nie dotyczyły... Czekajcie, dajcie mi chwilę. Ło kurde, <laughs> myślałem, że za Jonem polecę. Wracając, jeżeli te fragmenty live są na prawach autorskich, to mogą mi nawet kanał zbanować. Ja nigdy nie wiem, jak to u nich wygląda, ale wolę raczej Wolę raczej nie ryzykować. A wracając do naszego gameplayu, to tym Amumu teraz postaram się zagrać pod jakieś rezisty. No co jak co, głównie złożyliśmy tutaj armorki, żeby Samirkę, Seta, jak i typowego Jona skontrować, ale te apeki co nieco zaczęły się rozkręcać, dlatego drogą dedukcji postaram się teraz zrealizować między innymi jakikolwiek Force of Nature, no żeby zaspokoić chociażby tą Akalkę, która będzie pędzić w moją stronę, jak gdyby nigdy nic. Chyba możesz konferencję zauważyć za friko, bez żadnych problemów. Wiem, ale ryzykować na pewno nie chcę. Mogę prywatnie to zobaczyć, ale tak, o kurde. A na pewno tak publicznie na streamie to ryzykować nie będę, bo to chyba bez sensu. Jezu, 4 do R-ki mi brakuje, naprawdę. Dobra. Cyk. Nice'u. O kurde. Dobra, efekt pożogi się odpalił. A raczej wygramy. Koks. Zobaczcie, jak prosto wykierowaliśmy ten teamfight. Po prostu staliśmy w miejscu, czekaliśmy na te kilka sekund do Erki, po czym wysadziliśmy i Samirkę plus jeszcze chyba tutaj Gragasa w tym przypadku. No i tyle wytankowaliśmy obrażeń, że przeciwnicy nie byli w stanie się przeze mnie przebić. Nawet dwa levele wbiłem, proszę bardzo. Dobra, wycofamy się od razu do bazy, żeby nie tracić tutaj żadnego czasu, bo posiadamy ponad 2,5 tysiąca. Kupimy sobie od razu Force of Nature, żeby zachować te defensywne statystyki wobec i Magic Resista, i Healtha, ale zarazem też posiadamy 5 Movement Speeda, przez to nasza postać jest bardziej mobilna i dzięki temu możemy łatwiej wyłapywać przeciwnika. Jutro na live jak będzie, opowiedz wrażenia, co myślisz o tym, co się stało na konfie. Dobra, spoko, nie ma problemu. A póki co, widzowie, skupmy się na gameplayu ze strony Amumu, bo to jest akurat ważniejsza kwestia teraz. I wydaje mi się, że jak miałbym podsumować ten build, to prezentuje się on całkiem dobrze. W sensie i jesteśmy tankowatą postacią, i posiadamy procentówy, i Conqueror nas co dosłownie sekundy leczy, jak zapewne widzicie to na załączonym obrazku runek, które cały czas się non-stop aktywują. Więc ja tutaj mógłbym polecić takiego Amumu. Zastanawiam się nad tym, czy nie zaopatrzyć się w Mejaikę. Bo niby te staki same z siebie przychodzą, KDA wygląda tak, jakbym grał dosłownie na supporcie. <laughs> Mam faktycznie więcej asyst od samego supporta. To chyba o czym świadczy, widzowie. Z reguły takim Amumu, jak gracie, to starajcie się faktycznie oddawać kille swoim sojusznikom, bo Amumu priorytetem nie jest zdobywanie killi. Amumu potencjałem jest zawsze to, kiedy ty poświęcasz się za kogoś. Czyli jeżeli robicie z siebie mięso armatnie, które inicjuje walkę i nawet się poświęci, to i tak to jest fajne. Bo twoi sojusznicy mogą mieć przeciwnika podanego praktycznie na tacy i dzięki temu taka kijanka odpali full combo w nieruchomych wrogów, albo Lucian poklika każdego z daleka. Siemano. O, trafiłem ją. Koks.
Bomba, guy. No i cyk. Picobello bambuno. Panie Secików, proszę tu podejść. Ja wiem, że pan ma złe intencje wobec mnie, ale ja mam dobre, na pewno. Także bądźmy kolegami przez chwilę. Dziękuję. Dobra, zróbmy sobie na spokojnie Drake'a, bo myślę, że nas tutaj nic nie pospiesza w tym meczu i tak prawie, że wszyscy nie żyją. Dlatego wzmocnimy swoją drużynę. I teraz się zastanawiam, co złożyć jako ostatni item, bo z jednej strony Mejajka byłaby dobrym sposobem na to, żeby zwiększyć swoje potencjalne AP, które wynosi teraz 163. Ale z drugiej strony możemy jeszcze bardziej przytyrać wroga, budując kolejne defensywne statystyki. I tutaj gdybam nad tym, czy nie wybrać Gargulca, ewentualnością jest jeszcze Randuin Omena. Trochę przytyraliśmy adeków, potem apeki się wzniosły na wyżyny zadawanych obrażeń, a teraz z powrotem adeki powracają, bo Jon już dotrwał do late'a, Zed jest bardziej wytrzymały. No i tak jakoś to wygląda w stosunku do adeków trochę gorzej dla nas. Dlatego albo złożę sobie Randuina, albo złożę Gargulca. Ale chyba złożę Randuin Omena, żeby niwelować kryty. Z tym aktualnym zestawieniem powiem wam szczerze, nikt nie ma prawa mnie zabić. Jak wcześniej nie mieli prawa, to teraz to prawo jest podwojone dwukrotnie. Także patrzcie na takiego Jonasza. Wskakujemy sobie w niego bez żadnego kłopotu. Odpalamy sobie efekt slowka za pomocą naszego Omena. Nadajemy mu efekt stuna. No i co? Gościu sam siebie umiera. A my praktycznie musimy tylko się otrzeć z jego kurzu, który nam pozostawił na naszej zbrójce. Amumu to chyba jeden z najłatwiejszych i OP dżunglerów. Dokładnie tak jak mówisz. Zobacz, samego Nashora jesteśmy w stanie zrealizować na full buildzie, bez niczyjej pomocy, a ręce mam tutaj. Praktycznie zostanie same przy Nashorze, zadajemy już ponad 5000 obrażeń w chwili, kiedy to mówię. I to ciągle rośnie. Wydaje mi się, że możemy przetestować limity tego bohatera, żeby zobaczyć do samego końca, ile jesteśmy w stanie zadać obrażeń. I zobaczcie, zrobiliśmy 5850 obrażeń samego W, plus pozostałe kwestie to był efekt pożogi. Mało? <laughs> No chyba dużo. WTF, nie wiedziałem, że Amumu soluje Barona? <laughs> To jest nadzwyczajnie proste. A widziałeś, Piotrze, nie trzeba było zbytnio skomplikowanej mechaniki, wystarczyło tylko i wyłącznie stać przy nim i cisnąć bekę z przeciwników. Nie wiem, czy ta inicjacja miała w ogóle jakikolwiek sens. No chyba wydaje mi się, że miała, skoro zabiliśmy trzy osoby za jedną. A teraz przynajmniej możemy i splitować topa i jednocześnie mida. No i muszą ryzykować, albo podejmują się tego, albo tego. Albo tracą dwa naraz. Myślę, że chyba w tym momencie zakończymy sobie to spotkanie, bo raczej przeciwnicy odpuścili totalnie temat jakiegoś defowania. Ja jeszcze tutaj na Jona mogę skoczyć profilaktycznie, żeby zadać dodatkowe obrażonka.
No i co? Koniec końców, łącznie ze statystykami 9, 5, 21. Zakończymy sobie to spotkanie. Amumu jest bardzo prosty w tym patchu, dlatego polecam go stosować pod tą typową metę, którą widzieliście na ekranie. No i co? GGWP. Przejdźmy do podsumowania. Myślę, że nie trzeba tutaj więcej przytaczać. Po prostu za tą gierkę dostaliśmy soczystą ocenę S. Nie wiem, czy to jest S minus, czy nie, S plus, bo widzę tutaj na tym ekranie. Standardowo nagrywaliśmy ten materiał na silverowo-goldowym elo, aby wam przedstawić, jak to działa na niższych progach rankingu niż tych wysokich. A jeżeli chodzi o podsumowanie damage'owe, to zrobiliśmy Amumu grając pod tanka 41 tysięcy obrażeń. Czy to ma potencjał? Wydaje mi się, że na pewno. A ten wykresik to idealnie udowadnia. Także polecam serdecznie subskrybować kanał, lajkować go dla zasięgów oraz częściej wpadać na moje transmisje na żywo, gdzie gram tego typu wymysłami, zgodnie z waszymi propozycjami. Także trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Yo!